Witam. Zapraszam Was na kolejny sezon wideobloga poświęconego, poświęconego T P M. W tym sezonie będziemy poruszać następujące kwestie, a mianowicie tematykę związaną z wdrożeniem poszczególnych narzędzi i podczas wdrożenia będę mówił na temat poszczególnych filarów, takich jak Autonomous Maintenance, Preventive Maintenance, Focus Improvement, szkolenia i treningi i oraz ostatni filar, który troszeczkę będzie odbiegał od tego dotychczasowego modelu wdrażania T P M, a związanego z planowaniem i harmonogramowaniem prac związanych z T P M. Niemniej jednak należy w tym miejscu przypomnieć sobie to, co do tej pory już było powiedziane na temat T P M, czyli mówiliśmy sobie o e, pięciu podstawowych krokach związanych z wdrożeniem systemu T P M, czyli zaczynaliśmy od ogłoszenia e, decyzji zarządu na temat wdrożenia T P M, dlaczego chcemy wdrażać ten T P M w przedsiębiorstwie, co on ma nam przynieść. Następnie poruszaliśmy sobie temat kampanii edukacyjnej, abyśmy mogli wyszkolić odpowiednio ludzi <clears throat> do tego, aby mogli w sposób świadomy wykorzystywać narzędzia, jakie niesie ze sobą system T P M. Następnie mówiliśmy sobie o stworzeniu struktury promocji systemu T P M wewnątrz przedsiębiorstwa. Jak ta struktura powinna wyglądać, jakie te stu-, kto powinien być w tą strukturę zaangażowany. Następnie dosyć ważnym elementem, który poruszaliśmy, była polityka T P M. I tak naprawdę to jest chyba glue całego podejścia. Po co chcemy wdrażać ten, ten system, co chcemy dzięki niemu uzyskać, jakie korzyści mają z niego wynikać. No i oczywiście mówiliśmy sobie o planie wdrożenia całego systemu T P M. I teraz przechodzimy do kwestii jakby takiej początkowej implementacji, a mianowicie krok szósty jest to kick-off. Czym jest kick-off? Kick-off jest to tak naprawdę oficjalne, e, uroczyste rozpoczęcie fazy wdrożenia. Czyli w tym miejscu należałoby, e, stworzyć, zrobić pewnego rodzaju, e, przyjęcie, imprezę w, wewnątrz w firmie, aby wszystkich zaprosić, żeby wszyscy wiedzieli, po co to jest zrobione, żeby zarząd mógł ogłosić w sposób, już w sposób taki oficjalny wszystkie te etapy, które zostały przygotowane w poprzednich pierwszy, pi-, pięciu krokach, oficjalnie przedstawić to podczas, em, takiego oficjalnego spotkania z załogą, z pracownikami. W tym miejscu można byłoby też również zaprosić jakichś specjalnych gości. Ja miałem, mam doświadczenie, gdzie podczas tego typu wydarzeń byli na przykład zapraszani przedstawiciele firm japońskich. Dlaczego japońskich? Bo stamtąd się te, można powiedzieć, że system się wywodzi i dlatego Japończycy, przedstawiciele firm japońskich byli, byli bardzo mile widziani Podczas takiego oficjalnego kick-offu, przedstawieniu pracownikom, z czym to się będzie wiązało, kto będzie w to, w, w to zaangażowany. Podczas tego, tego wydarzenia można przedstawić poszczególnych liderów za, za poszczególne filary, osoby, które będą w sposób aktywny w tym brały udział i oczywiście zakończyć to miłym jakimś akcentem, czy to przyjęcie dla załogi, jakiś grill, czy jakiś występ artystyczny. To wszystko ma mieć charakter wielkiego święta, wielkiego wydarzenia dla przedsiębiorstwa. Dlaczego? Dlatego, bo wówczas każdy będzie wiedział, że faktycznie w tym kierunku mamy zmierzać, że to nie jest program na chwilę, tylko coś z tym się wiąże poważnego, że my naprawdę na to zwracamy szczególną uwagę i chcemy w to wszystko być zaangażowani. Także nie zapominajmy o tym świętowaniu. Ja tak naprawdę o tym świętowaniu będę wspominał też również w, w poszczególnych filarach, żeby podkreślać i wzmacniać to, co dotychczas się udało wdrożyć, osiągnąć poszczególnym zespołom w poszczególnych filarach. Także przed nami naprawdę czeka nas spora dawka emocji, informacji i na pewno jakichś tipsów, które będziecie mogli spokojnie sobie wykorzystać. Także do zobaczenia w następnym, w następnym odcinku.